Dnia 21 sierpnia na polskiej scenie muzycznej zapanowała głęboka żałoba. Dotarła do nas smutna wiadomość o niespodziewanej śmierci Stanisława Soyki, jednego z najbardziej cenionych artystów w kraju, który odszedł na kilka godzin przed planowanym koncertem w Sopocie. Jeszcze tego samego dnia brał udział w próbie w Operze Leśnej i szykował się do występu, na którym miał zaśpiewać razem z Natalią Grosiak, wokalistką zespołu Mikromusic, jego niezapomnianą piosenkę Cud niepamięci. Tragiczne odkrycie ciała artysty miało miejsce w sopockim hotelu, jednak przyczyna jego śmierci pozostaje na razie nieznana. W kontekście tej niezwykle smutnej sytuacji głos zabrał rzecznik Prokuratury Okręgowej w Gdańsku, który poinformował o trwającym śledztwie mającym na celu wyjaśnienie okoliczności zdarzenia. W dniu 8 września Stanisław Soyka został uroczyście pożegnany w warszawskim kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Pożegnanie zgromadziło rodzinę, przyjaciół oraz licznych fanów artysty, którzy przyszli oddać mu hołd. Wzruszające przemówienie wygłosili jego synowie, którzy podzielili się refleksjami na temat życia swojego ojca. Teraz naprawdę zrozumiałem, jak szybko i nieoczekiwanie mogą znikać bliscy, mówił jeden z synów. Ważne jest, by kochać ich teraz, w tej chwili, zanim odejdą lub zanim odejdę ja. Życie mojego taty było jak piękna pieśń, a jego czyny stworzyły niezwykłą księgę, która na zawsze pozostanie w pamięci wielu ludzi, kontynuował, nie ukrywając emocji. Otoczeni przez żałobników, synowie artysty w swoim wystąpieniu przypomnieli, że ich ojciec, mimo ogromnego talentu i charyzmy, był zwyczajnym człowiekiem, który również zmagał się z błędami i trudnościami życiowymi. Staszek nie był doskonały, powiedzieli. Popełniał błędy jak każdy z nas, ale w jego sercu zawsze była uczciwość. Był człowiekiem, który za swoje błędy płacił często więcej, niż byłoby to konieczne. I teraz na koniec chcemy powiedzieć dziękujemy. Dziękujemy Ci, Staszku, za pasję do życia, miłość, muzykę, wspólne chwile i każdy ciepły uśmiech, który nam ofiarowałeś, podkreślili jego synowie. W miarę jak śledztwo w sprawie śmierci Stanisława Soyki trwa, cały kraj wspomina jego niezapomniany dorobek artystyczny i wpływ, jaki wywarł na polską muzykę. Czas pokaże, co przyniesie przyszłość w tej sprawie, ale dla wielu jego fanów pozostanie on na zawsze w sercach jako legenda polskiej piosenki.